Klaudia, załóżmy, że jesteś modelką i załóżmy, że ja jestem fotografem. I załóżmy, że tak mi się spodobałaś, że napiszę do ciebie, że chciałbym z tobą zdjęcia. Na co powinienem zwrócić uwagę?
No to jakie słodycze lubię?
Cześć, witam cię w kolejnym odcinku Szklanego Oka Ikaniewicza. Ja się nazywam Aleksander Ikaniewicz, ale możesz mi mówić Olek, a Klaudii Lickiej mów Licka albo Klaudia.
Nie mogę mówić. Zakleiłam się Rafaelą.
Nie mówi się z pełnymi ustami. Dzisiaj za Klaudię odpowiem. Dzisiaj nagrywamy odcinek o tym, jak umówić się z modelką na zdjęcia, bo to jest ważne. Jeśli robimy zdjęcia, no to musimy się spotykać z tymi modelkami. Jak umówić się na sesję TFP z modelką, bo oczywiście każda przyjdzie do ciebie, jeśli powiesz, że robię zdjęcia portreciki 1000 zł, ale nie każda przyjdzie do ciebie, jeśli tych 1000 zł nie zaproponujesz.
No.
Co zrobić, żeby się umówić z modelką?
Po pierwsze, warto mieć cokolwiek do pokazania. Tak jak kiedyś mówiłam, nie jest ważne nawet to, ile masz zdjęć w portfolio, nawet jeżeli ta jakość zdjęć nie jest jakaś fantastyczna. Jeżeli ona pokazuje to, jaki masz styl i że na przykład śledzisz trendy, to w jakim kierunku idziesz. Bo jeżeli zdarzyło mi się na przykład, jeżeli widziałam, że fotograf nie jest jakiś super, nie robi zdjęć od wielu lat, ale widziałam, że ma do tego oko i po prostu stwierdziłam, że chciałabym mu pomóc, to wtedy szłam na taką sesję, żeby po prostu też czasami fajnie się bawić i po prostu przy okazji pomóc chłopakowi lub dziewczynie, która ma potencjał i chce się rozwinąć. Czyli po pierwsze warto zrobić choćby jakieś początkowe portfolio. Nawet siostrze, przyjaciółce,
Tak, to jest to, co właśnie mówię.
koledze.
Nie ma takiej możliwości, że nie masz komu zrobić zdjęć. Zrób zdjęcia nawet swojej matce, jeśli to jest jedyna osoba, która z tobą rozmawia.
No.
Po prostu zrób jakieś zdjęcia, żeby móc wrzucić na portal, bo nikt nie pójdzie do nikogo z pustym portfoliem. Nawet jak mówiłem na początku, nawet jeśli płacisz ten 1000 złotych, to nie znam takiej modelki, która by poszła za... No, dobra, znam, ale nie powinno się iść pod żadnym pozorem do kogoś, kto jest w ogóle totalnie anonimowy. I wydaje mi się, że też należy być transparentnym.
Tak, jak najbardziej. Czy ty...
Słyszałem parę razy o tym, że ktoś do mnie przyszedł, jak zaczynałem.
Mhm.
Nie dlatego, że mam jakieś tam zdjęcia, tylko dlatego, że było łatwo mnie wygooglować i że byłem zwyczajnie prawdziwą osobą. Tutaj pomagają często referencje.
Mhm. Tak, referencje bardzo pomagają i warto zawsze, jeżeli już na przykład miało się sesję z tą jedną, dwoma osobami, to na przykład warto, to nic nie szkodzi poprosić, żeby właśnie napisały komentarz, referencję na Max Models, nawet po prostu ej, słuchaj, zrobiłem Ci zdjęcia, czy możesz założyć konto, albo razem możemy to zrobić, żeby napisać te referencje, czy właśnie na przykład komentarz na Instagramie, na Facebooku. Zawsze warto po prostu prosić o to, co pomoże się w jakikolwiek sposób wybić, nawet nie mówię już o większej komercji, tylko po prostu o to, żeby zacząć coś robić. Komunikacja. Ważna rzecz. Ja mówię do was, wy nie mówicie do mnie. Super komunikacja.
<laughs> Jeśli...
To było genialne.
Ej, w ogóle, to w ogóle jest zajebiste na YouTubie, że mówimy, teraz sobie porozmawiamy o... Jeśli na przykład nie byłoby Klaudii, to bym powiedział, porozmawiajmy sobie o tym, jak umówić się z modelką.
No tak.
I wtedy ja mówię, wy nie mówicie, i jaka to jest rozmowa?
Właśnie o to chodzi, że w sumie czym się różni ta rozmowa od większości rozmów, które przeprowadzamy z ludźmi normalnie ostatnio.
Ja nie widzę żadnych różnic, bo kiedy...
Już Norkit mówi, zbyt popularnym afiszów językiem gada się z każdym, lecz nie mówi z nikim. Dobra, tak, czyli najważniejsza jest komunikacja i jakiekolwiek portfolio, cokolwiek, żeby mieć do pokazania na początku.
Porozmawiajmy o tej komunikacji. Jak ktoś napisze do ciebie wiadomość, jaka to powinna być wiadomość?
Przede wszystkim, co jest najważniejsze, to uprzejma i nie przekraczająca takiej granicy koleżeństwa, takiego small talku. Jest jedna rzecz, która nawet jak ktoś próbuje być miły, automatycznie mnie odpycha, jeżeli ktoś czuje się taki, jest za mocno do mnie. Nie wiem, jak to określić ładnie po polsku.
Spoufala się.
Spoufala się. Typu siema, widziałem cię u Olka, dobra jesteś dziewczyna, fajnie musi się z tobą gadać, dobra dupa z ryja, hono, wiesz, napijemy się browara, później coś tam, ogólnie to fajnie, lubię, fajnie, że jeździsz komunikacją miejską, że lubisz, nie wiem, na przykład wegańskie sushi, ja też lubię.
Dobra dupa z ryja.
Takie, <laughs> typie, przestalkowałeś mnie wszystko.
Stary, tak, przecież nie jesteśmy kolegami, w ogóle się nie znamy.
Dokładnie.
Ale ja często mam podobnie, z racji tego, że mam ten kanał na YouTubie, no to ludzie znają mnie, ale ja nie znam ich.
Dokładnie.
I kiedy oni wychodzą z jakąś taką za mocno z inicjatywą i wiesz, to jest zawsze super miłe, jeśli ty wychodzisz do mnie, ale kiedy ja nic o tobie nie wiem i ty jesteś moim przyjacielem już tak na starcie i mówisz mi o tylu różnych rzeczach, Takich, że tak powiem, bardziej prywatnych, no to nie, no to nie jest spoko.
No. Jest creepy.
Zachowaj jakiś dystans, pozwól mi złapać jakiś dystans do siebie, pozwól mi się polubić.
No, dokładnie. Tak jak się poznaje kogokolwiek, trzeba podchodzić z komunikacją do osoby, którą się zna z jakichś social mediów, jak do osoby, którą się by poznało w autobusie, w sklepie, gdziekolwiek. Od razu nie mówisz, cześć, widziałem cię 3 tygodnie temu w tamtym sklepie, bo to by brzmiało jakby kompletnie creep, tylko po prostu cześć, słuchaj, spodobałaś mi się, czy na przykład mogę ci zrobić zdjęcia, bo też zdarza się, że fotografowie pytają po prostu dziewczyn na ulicy, czy mogą porobić zdjęcia. Po prostu ta komunikacja musi być uprzejma, nie za bardzo właśnie, żeby się nie spoufalać. I myślę, że to jest klucz do komunikacji w ogóle. Uprzejmość to bym stawiała na pierwszym miejscu, zwłaszcza w momencie, kiedy na przykład modelka odmawia, bo to się zdarzy w 80%, na początku nawet w 90%, później ten procent, im większe i lepsze jest to portfolio, to ten procent odmawiania maleje. Wiadomo.
Mi nadal się zdarza.
Każdemu się zdarza. Nawet najlepszej modelce czasami po prostu jak napiszę do najlepszego fotografa, to może fotograf jej odmówić, mimo że jest super modelką, bo na przykład nie będzie pasować do wizji. No, zdarza się po prostu i trzeba po prostu to przełknąć, podziękować i za w ogóle za to, że ktoś odpisał i to wszystko. Po prostu zakończyć tę rozmowę, bo jest jedna rzecz, która mnie strasznie irytuje, jak na przykład komuś odmówię, nawet nie ze względu, albo ze względu na to, że ma za słabe portfolio, albo za daleko, albo daje słabe warunki, albo jest ktoś po prostu chamski. Jak ktoś kontynuuje tę rozmowę w sposób, ale dlaczego? Czy ja jestem za słaby? Czy ja dlatego, że jestem mężczyzną? Ale dlaczego? Czy ty może po prostu jesteś feministką i nie chcesz się rozebrać przede mną, bo po prostu twoje cycki w tym momencie to jest jakaś rzecz, która ma być tylko dla wybrańców, nie wiem, cokolwiek. To jest tak męczące. Nie, to nie i tyle. Oh.
Ja tak mam często, wiesz, jak czytam w internecie komentarze tych wszystkich urażonych fotografów, to sobie zastanawiam się, czy są jakieś grupy na przykład tinderowe, że piszesz do laski, laska cię na Tinderze wystawiła, albo poszedłeś do knajpy i laska cię wystawiła. Czy raczej ludzie, wiesz, postrzegają to
I co, i wydajesz jej opinię jak na TripAdvisorze, że jedna gwiazdka, nie idź tam, bo nie przychodzi.
<laughs> słaba.
Tak, nie przychodzi tam, wiesz, słabo, chamstwo. Wiesz, mi to się ogólnie wydaje, że jeśli z kimś chce się umówić i ta osoba daje mi kosza, no to jest takie trochę wstydliwe i nie ma co tutaj podnosić w ogóle, że... Znaczy wstydliwe. Wstydliwe jest to właśnie mówienie o tym głośno.
No.
To jest takie, no dobra, no doznałem porażki, cóż, idzie się dalej, z każdą inną porażką idzie się po prostu dalej, a nie chodzi się i mówi, ej, dziewczyny się ze mną nie umawiają na zdjęcia, dziewczyny nie chodzą ze mną na kawę, bo coś tam. Ostatnio mi powiedziała, że jestem gruby i brzydki, jak to tak można? Ej, czy wiecie, że ona mi powiedziała, że jestem nieprzystojny, że jestem jakiś niemiły albo coś takiego? Ja tak nie widzę takich komentarzy, ale cały czas widzę, że ktoś odmówił sesji, bo coś tam. I cały czas są te komentarze o martwych chomikach. Boże, to jest żałosne.
No, znaczy z tymi chomikami to jest zbyt przesadzone, to jest taka, nie wiem, mam wrażenie, jak...
Taki mem fotoziutny.
No taki mem fotoziutny, w sensie już tak napiszę, bo to tak popularnie się mówi. Ale co do tych tekstów, że ktoś mówi, że ktoś go odrzucił i że chujowo, to było tak popularnie, że dużo mężczyzn się pruło do dziewczyn w internecie. Dziewczyny to wolą tylko drani, coś tam lub jakiś pedał w rurkach. Bardzo nie lubię tego słowa na p, ale tutaj to był praktycznie cytat. Coś tam, a ja jestem dobrym, normalnym chłopakiem i kurde, żadna mnie nie chce i co jest z tym światem nie tak? No właśnie tym komentarzem udowodniłeś to, dlaczego się nie chcą.
Ogólnie wydaje mi się, że trzeba być po prostu ciekawym dla dziewczyny i również ciekawym dla modelki. Ona powinna czuć jakąś wartość, jaką możesz dla niej wnieść.
Jasne.
To nie jest tak, że dziewczyny cię nie lubią dlatego, że jesteś dobry czy coś.
Jasne.
Ja pamiętam, pamiętam siebie z okresu, nie wiem, sprzed parunastu lat, jak miałem mniejsze powodzenie u dziewczyn, dlatego, że byłem po prostu pizdą, byłem <laughs> zwyczajnie nieciekawym facetem.
One...
Teraz się to odmieniło, ale dlatego, że wiesz, że popracowałem nad pewnością siebie, popracowałem nad swoim statusem, mam co zaoferować dziewczynie i podobnie fotograf musi pracować nad tym, co może zaoferować modelce.
To jest ważne.
Ja lubię porównywać to do jakichś relacji damsko-męskich, bo wiele rzeczy się przekłada dosyć...
Bo to relacja międzyludzka.
Tak, wiele rzeczy przekłada, tak, wiele rzeczy się przekłada bardzo, bardzo bezpośrednio.
Samo to wszędzie.
Jeśli modelka lub dziewczyna jest tobą zainteresowana, to zawsze jest tobą zainteresowana z jakiegoś powodu. I to nie jest tak, że ty sobie wymyślisz, że ona musi być tobą zainteresowana. Nie! Jeśli ty sobie wymyślisz, że ona musi być tobą zainteresowana i na siłę tego chcesz, no to to się kończy więzieniem. <laughs> Nie idźmy w tę stronę.
A czy myślę, że podkreśliłeś ważną rzecz, że musisz mieć coś do zaoferowania, bo przyznajmy się, to, że zaprasza fotograf modelkę na zdjęcia, to jest dla modelki to jest strefa biznesowa po prostu.
Ktoś daje jej ofertę, ona rozpatruje, czy ta oferta się jej opłaca, nie wiem, analizuje zyski i ewentualne straty. Jeżeli będzie więcej zysków, to idzie na sesję. Proste, no tak jak w normalnym biznesie. No, nikt nie będzie szedł na sesję, kiedy będzie musiał, nie wiem, wydać na podróż, tracić czas, będzie jeszcze to klimat, który jej nie pasuje, ogólnie wszystko będzie na nie, ale tylko dlatego, że koleś tego chce, no nie. Modelce musi się to najzwyczajniej w świecie opłacać, żeby iść na te zdjęcia. Co myślę, że jeszcze jest ważne?
To napisać konkretnie.
Po pierwsze napisać konkretnie, ale tutaj chciałam jeszcze poruszyć inny wątek, który myślę, że jest bardzo rzadko poruszany. Samokrytyka jest niesamowicie ważna. Ja nie piszę do fotografów typu, nie wiem, no nie napiszę do Soni Szóstak, ej, czy TFP, bo po prostu wiem, że no to by się nie udało, tak? Więc jeżeli koleś, który no nie ma jeszcze doświadczenia albo robi na przykład sesję buduarowej tylko bardziej dojrzałym modelkom nagie zdjęcia w apartamentach, napisze na przykład do mnie, gdzie ja tego nie mam kompletnie w portfolio, no to jest oczywiste, że będzie odmowa. Najważniejsze jest właśnie, myślę, że tutaj ta samokrytyka, żeby po prostu widzieć, okej, ta modelka już pracowała z ludźmi, którzy zarabiają tym fotografią na życie, którzy robią już po prostu rzeczy bardziej zaawansowane, które lepiej operują światłem, aparatem, wiedzą co i jak, a na przykład ja fotografuję miesiąc, więc no jak masz fajne oko, no to może stwierdzi, może mu pomogę, ale jeżeli no to jest zupełnie... Warto wiedzieć, w co się celuje. Pytać zawsze można, ale warto mieć w głowie, że istnieje duża szansa na odmowę i tak jak wcześniej powiedzieliśmy, jak już ta odmowa nastąpi, to żeby nie było bólu dupy. Bo na to tak naprawdę nie ma maści, to jest tylko mem.
Prawda?
Znaczy, może jest jakaś maść na ból dupy, ale to na jakieś schorzenia konkretne.
Nie,
Na hemoroidy.
na ból dupy to jest psychiatra, który ci po prostu tłumaczy, jak masz funkcjonować.
Psycholog.
Masz tutaj sobie, no, masz tutaj tabletki. Jak powinna być skonstruowana taka wiadomość do modelki? Ja się zazwyczaj staram napisać wprost. Hej, podobasz mi się, lub pominąć ten wątek z podobaniem, ale zawsze warto zacząć jakimś komplementem. Hej, jesteś fajna, podoba mi się to, co robisz. Stop. Mam ochotę zrobić zdjęcia z tobą. Stop. I tutaj możemy od razu powiedzieć, jaką mamy wizję na daną modelkę, że na przykład poróbmy zdjęcia w studio na tle jakieś bieliźniane, bądź pójdźmy sobie na miasto, poróbmy sobie jakiś fashion, bądź jakieś akty, bądź cokolwiek. Warto przed samym Szczególnie jeśli mamy na myśli akty, to warto od razu powiedzieć, o co nam chodzi, a nie umawiać się i mówić, że ej, ty jesteś fajny i tak dalej, dogadamy termin i później mówisz, ej, ale zrobimy akty, co?
Tak.
No nie, bo wtedy możesz się spotkać z akceptacją oczywiście, ale możesz się też spotkać z odmową na samym końcu i nie szkoda ci czasu. <laughs>
I pieniędzy za apartament?
Wiadomość powinna być moim zdaniem konkretna przede wszystkim.
I reputację? Jasne. Znaczy, to jest bardzo ważne, to co właśnie powiedziałeś. Warto też mieć zapisane inspiracje, to jak mniej więcej ma wyglądać sesja, bo jeżeli ktoś na przykład powie luźna sukienka na tle miasta, no to to może być zinterpretowane na wszelkie możliwe sposoby. Dlatego warto po prostu poszukać tego mniej więcej, czego się chce, albo nawet kiedy się ten fotograf fajnie zrobił, że po prostu wziął zeszyt, narysował po prostu, o co mniej więcej mu chodzi.
Na przykład.
Tak wskazanie. Słońce, miasto, dziewczyna, taka sukienka. To było super, bo po prostu wiedziałam, okej, dobra, przygotuję to, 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 to i świetnie. Co do jeszcze z tej rzeczy z dogadaniem i z byciem konkretnym, to Jezu, miałam kiedyś taką sytuację. Koleś napisał do mnie o zdjęcia i zaproponował, że ponieważ jest początkujący, to on mi tam zapłaci chyba 150 zł. No to ja mówię, że tam no spoko, no jak już miałam wolny wieczór, no to stwierdziłam, że czemu nie. I miały to być fragmenty ciała pokryte tam jakimś brokatem, cekinami, takimi rzeczami. No to ja się pytam, czy będzie wizażystka, czy to będzie studio i tak dalej. To było już dzień wcześniej, kiedy już było ustalone wszystko, już tak była...
Ja się śmieję, bo znam tą historię, to...
No i ja tak myślę sobie, no dobra, no tam może wezmę jakiś brokat, bo mam tego dużo, bo jestem od tego uzależniona. I koleś mi wysyła inspirację. To było zdjęcie waginy, gdzie tak w środku tej waginy, w sensie tak na tym, tam gdzie się, skąd dzieci wychodzą, były ziarenka kawy i cekiny. Ja tak napisałam, co to kurwa jest. Bo dawno nie byłam tak zaskoczona, bo tak w rozmowach były fragmenty ciała, tam twarzy i tak dalej. A już później okazało się, że to po prostu chciał mi robić zdjęcia pizdy za 150 zł z kawą na środku.
No, masz fragment ciała.
Takie Jesus, typie. I jeszcze oczywiście później wyszło, że to ja jestem ta zła i zaczęło się wyzywanie mnie, ponieważ to ja wystawiłam fotografa, a nie, że on po prostu nie był konkretny.
Ja nie wiem, czy prostytutka by nie wyszła taniej.
Nie wiem, ile kosztują.
Ja też nie wiem, dlatego mówię, że nie wiem.
Nie wiem, to jest w ogóle...
Kolega pytał.
<laughs> Nie wiem, to jest dla mnie tak w ogóle chory pomysł, że no i no to na pewno nie jest do portfolio. No i też ja bym oprócz korzyści materialnej też z tego nic nie miała, więc no to po prostu było tak absurdalna sytuacja, że szok. Dlatego konkrety, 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 konkrety.
To już wszystko na dziś. Jeśli film Ci się podobał, to zostaw tam proszę łapkę w górę albo łapkę w dół.
Nie umiem.
Zostaw nam miły komentarz. Zasubskrybuj kanał koniecznie. Wbij do Klaudii na Instagram, wbij na mój Instagram. Zobacz też moją stronę o warsztatach i co?
I bądźcie mili dla siebie, idą święta.
I nie bierzcie narkotyków.
Nie. Jeżeli macie kupić jakiś beznadziejny prezent, to przeznaczcie te pieniądze na fundację jakąś.
<laughs> Trzymaj się ciepło i cześć.
Fuck.